Witajcie, z tej strony Kamila. W obecnej, obecny temat zabawy art journalowe love to zwierzęta. Dostałam od Anety wyzwanie, żeby nie używać stempli z kotami, więc przygotowałam sobie różne inne stemple, które wtedy w tej chwili prezentuję. Tyle, że powiem szczerze, że w obecnej sytuacji jakichkolwiek materiałów bym nie użyła, wydają mi się one jakby nie na miejscu. Niemniej jednak art journal jest po to, żeby, przynajmniej dla mnie, jest po to, żeby dawać mi o jakby odskocznię od życia codziennego i od problemów życia codziennego. Jest to moment taki dla mnie, że mogę się zrelaksować i zapomnieć sama, sama, sama z procesem tworzenia. Dlatego też postanowiłam użyć bardzo dużej ilości kolorów, podobnie jak ostatnio, dlatego że potrzebuję, potrzebuję trochę radości, trochę takiego żywego tonu. Tło szykuję podobnie jak ostatnim razem i z podobnych kolorów, <clears throat> czyli chusteczka, wysuszona chusteczka nawilżana, kolory z farb Dylusions i nakładane po prostu plamki gdzie bądź. W trakcie szykowania tła zawsze zastanawiam się, jak będzie wyglądał dalej mój wpis, co podziałam. Natomiast nie skupiam się na tym, gdzie, w którym miejscu powinien jaki kolor być. Po prostu działam. Jest to chyba najlepszy sposób na tworzenie. Dlaczego? Dlatego, że można uzyskać ciekawe efekty, a jeżeli uzyskamy niefajne efekty, to zawsze możemy to zamalować bądź wygłuszyć albo zakleić. Wszystko jest jakby do zrobienia. Ja w moim art journalu planuję nie wyklejać teł i nie kleić dużo, dlatego że z notesu nie chciałam usuwać żadnych kartek, przez co no i tak jak skończę, to raczej będzie ciężko zamknąć ten notes, bo pomimo, że niby nie dodaję objętości, to farby zawsze zmieniają jakby papier, który później no, jest taki bardziej wypukły.
Prócz chusteczki używam również palcy do malowania, jak widzicie. Polecam, całkiem relaksujące zajęcie. A jeżeli Wam się nie podoba w którymś miejscu Wasze tło, tak jak mi tutaj po prawej stronie, to zawsze możecie użyć białej farby bądź białego gesso lub czarnej farby, czarnego gesso. Wszystko zależy od Was. Biorąc pod uwagę, że to jedno miejsce zamalowałam, no i głupio by tak wyglądało białe z jednej strony, no to po prostu podmalowuję jeszcze tu i ówdzie też białym kolorem. Spodobało mi się to, jak uzyskałam taką ciekawą teksturkę. Natomiast po lewej stronie nie spodobało mi się to, jak zrobił się kolor fioletowy z tego różowego, więc postanowiłam dodać trochę więcej tego różowego. <clears throat> I, i poprawiam poprzednie miejsca, żeby to też tak spójnie wyglądało. No. Także jak widzicie, tło nie jest jakby najpiękniejsze. Blendowania nie są idealne, ale tło ostatecznie jest tłem i tło ostatecznie po dodaniu wszystkich warstw nie będzie jakby nosiło znamion tego, że w tej chwili wygląda no niefajnie. <clears throat> Także no nie przejmujcie się, tylko działajcie. Czerpcie radość z procesu twórczego. Ja czerpię. Bardzo, zawsze. Moje tutaj w tej chwili wzorki z użyciem szablonu będę robiła farbą w kolorze szarym. To tak na start. Mogłam czarnym, ale za bardzo by się odcinała i postanowiłam wykorzystać trochę koloru szarego. Możecie wykorzystać czarny i proponuję, żeby nakładać go najpierw przed innymi kolorami, których również będziemy używać. Dlaczego? Dlatego, że jeżeli gdzieś w którymś miejscu na przykład przecieknie Wam farba spod szablonu albo zbyt dużą ilość tego czarnego wzoru dacie, no to zawsze możecie, nakładając kolejną warstwę z koloru na Waszym tle, wygłuszyć ten czarny. Więc tutaj naprawdę działając na warstwach, działając, dodając cały czas wzory, no pracujecie warstwa, warstwa i dodając różne rzeczy, Jakby niwelujecie błędy, które ewentualnie powstały, albo zmieniacie, powiedzmy, nie wiem, wizję tego, co tworzycie i dodaję, dodając właśnie następną warstwę, zmieniacie to, co Wam się nie podoba, to, czego nie chcecie. Tutaj dodaję turkus na różu, bo bardzo fajnie to wygląda. Tak, szablon czyszczę. <laughs> Polecam czyścić szablony. Ja i tak większość szablonów moich odkładam do miski z mokrą wodą, którą mam przy biurku. Ale jeżeli myślę, że szablon użyję po raz kolejny, no to czyszczę go na bieżąco, żeby nie był mokry, bo jak wyjmę go z wody, no to będzie mokry i wtedy będzie ciężko z nim pracować, będzie trzeba go wycierać. Oczywiście też mam przygotowaną szmatkę do wytarcia, więc tutaj nie ma, nie ma żadnego problemu, jeżeli bym zmieniła decyzję. <laughs> Przezorny zawsze ubezpieczony. Tutaj jeszcze miejsca, które uważam, że są puste, uzupełnię kolorem różowym i wzorkami tęczy. I jak widzicie, moje tło jest takie bardzo, bardzo, bardzo naćkane, ale ja to lubię. Lubię ten bałagan na tle. To jest takie bardzo, bardzo ciekawe dla mnie, że te różne wzory, różne kolory tak spójnie ze sobą grają, jeżeli są nałożone, powiedzmy, w, w swoich przeciwnościach. Tło mi się bardzo podoba, ale <laughs> tradycyjnie przydałoby się jeszcze trochę różnych różnistości, czyli na przykład wzorki z malowanych markerami, czy wzorki ze stemplowań. Polecam stemple, można powiedzieć, kolażowe, czyli z mnogością różnych wzorów, bo praktycznie jeżeli zakupicie sobie dwa takie stemple, to wystarczą Wam one na całą masę różnych teł, bo możecie właśnie różnymi ich miejscami stemplować i nawet nikt nie będzie wiedział, że korzystacie praktycznie z tego samego stempla. Ja bardzo często korzystam z tych samych stempli, pomimo że mam całą masę innych, ale jakoś przyzwyczaiłam się do, do ich różnorodności, yy, którą mi dają i możliwości, yy, a także tego, że mam je pod ręką, a tak jak już kilka razy wspominałam, jestem leniuszkiem, więc nie chce mi się wstawać cały czas, brać czegoś nowego. Jeżeli mam ochotę użyć czegoś nowego, to po prostu sobie to przygotuję wcześniej.
Teraz moje ostatnie odkrycie, bardzo uwielbiam. <laughs> Nie korzystałam z nich jeszcze tak dużo, ale bardzo mi się podoba to, że można nimi robić właśnie takie fajne kreseczki i to, że na moich tłach są właśnie te markery pigmentowe, są kryjące. Bardzo, bardzo fajnie odcinają się od tła i podoba mi się to, jak mogę szybko ich używać. A także to, że dzięki innej końcówce niż wszystkie markery, które mają kulkową końcówkę, mogę robić te fajne kreseczki. Jakoś tak polubiłam te kreski. I, i pewnie jeszcze nie raz się <laughs> pojawią na moich tłach. Nie korzystam na razie z białego, dlatego że jest biała farba na moim tle i no, nie chcę przedobrzyć. Także zobaczymy, co będzie później. Teraz tak. Postanowiłam, że naszkicuję swojego kota, bo tak, bo chcę kota wykorzystać we wpisie. Więc muszę wygłuszyć nieco tło, żeby ten kot był widoczny. Ale nie chcę wygłuszyć za mocno, więc póki farba jest mokra, jak widzicie, mogę mokrą ściereczką, mokrą chusteczką, czymkolwiek zebrać nadmiar i zrobić tylko taką mgiełkę w otoczce, powiedzmy na tle, żeby to nie było takie mocno rzucające się w oczy. Szkic mojego kota wykonuję kredką akwarelową i Wam również to polecam, ponieważ ołówek może zostawić prześwity, czyli grafit ołówkowy. Nieraz spod farby może wyzierać tak błyszcząco i jeżeli no, go nie zetrzecie, zanim będziecie malować, no a to jest niemożliwe, no to <clears throat> może później Wam zniszczyć pracę. Natomiast kredka akwarelowa no, reaguje z mokrymi mediami, więc jeżeli będziecie używać jakiejkolwiek farby, pędzelka i, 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 i no to ta farba się, znaczy ta kredka się wtopi w farbę. Ja tutaj naszkicowałam całego kota, ale stwierdziłam, że będę go malować na czarno. Wy możecie pomalować na jakikolwiek kolor chcecie, nawet na zielono. <laughs> Przecież to jest tylko art journal i wasza wizja się liczy. Ja wyko-, wy-, wy-, że tak powiem, postawiłam na czarnym, dlatego że no, jestem leniuszkiem. Art journal ma mi sprawiać radość, a nie problemy. A jako że tworzę na, na, podczas live'a, tak? Podczas transmisji live, to zależy mi na czasie. Natomiast jeżeli bym go malowała na kolorowo, to bym postanowiła, że a, musiałby mieć cienie i tak dalej. No, on musiałby być dopracowany. Niestety mój perfekcjonizm nie daje mi spokoju, <laughs> chociaż pracuję nad tym. Więc postanowiłam, że uderzę w czarny, będzie szybszy, nie będę musiała dodawać tych różnych takich właśnie cieni. <clears throat> Jak widzicie, perfekcjonizm mi daje to, że muszę poprawiać, żeby wszystko było dokładnie. No ale kotek już jest wymalowany. Teraz trzeba go wysuszyć, żebym mogła domalować mu kontury. Znaczy prawda jest taka, że on prawie już jest suchy, ale żeby nie wszedł w reakcję z markerem, no to, no to dobrze jest go podsuszyć, żeby był bardziej suchy. No i tutaj e, zmiana planu częściowo, bo chciałam obrysować go na biało, ale stwierdziłam, że ten biały będzie zbyt biały, e, jeżeli chodzi o kontur na zewnątrz. Dlatego użyłam czarnego markera i wykonam kontury wewnątrz właśnie tym Sharpie markerem. Możecie do tego użyć poski, możecie do tego użyć żelopisu. Ja żałuję, że nie użyłam żelopisu, ponieważ ten biały okazał się zbyt gruby ostatecznie, tak jak patrzę. <clears throat> Dlatego, no, wiecie, no, nasze wybory mają, mają znaczenie w tym, co, co się stanie. Oczywiście nic nie stoi na przeszkodzie, żeby to zamalować na czarno i podziałać, albo wykorzystać mokrą chusteczkę, zmyć i podziałać. E, także tutaj e, decyzja należy do każdego. Mnie, mnie wciąż gryzie to białe, więc później to naprawię, znaczy naprawię, zmienię.
Wybieram napis. Napis z moim takim, no tutaj odpowiednim. Tak zauważyłam, że wszystkie napisy, które wykorzystuję w moim art journalu, jakby wiążą się z moim wpisem. I nie wiem, czy wybieram je pod wpis, czy po prostu ta sytuacja, która powstaje, powoduje, że ten tytuł jest taki odpowiedni. <clears throat> Bo mój napis głosi: zaufaj swoim szalonym pomysłom. No i mój pomysł wyglądał tak, jak właśnie wygląda mój kot, czyli pomaluj kota na kolorowe wzorki. Znaczy myślałam o innych jeszcze wzorkach, ale stwierdziłam, że jeżeli będę kombinować z wzorkami, no to ta transmisja będzie dużo, dużo dłuższa, więc postanowiłam tylko postawić na zwykłe kropy. Ja bardzo lubię kropeczki, kółeczka, groszki, wszelkiego rodzaju tego, tego wzory. <clears throat> Więc, więc tak, postanowiłam. Dziewczyny na live'ie się śmiały, że kot, który ma ospę. <laughs> Ale nie, nie, to nie jest kot, który ma ospę. Po prostu ma pawie oczka. <laughs> Mój kotek jest smutny, ale, ale, ale zarazem radosny wzorem. Dodaję mu jeszcze inne, tak, żółte plamki, takie kropeczki, żeby był bardziej taki, wiecie, oryginalny, szalony. <laughs> I jakie by wasze zwierzaki we wpisach nie były, to pamiętajcie, że warto je uziemić, czyli dać im jakiś cień, podłoże, coś przyklejonego, domalowanego, cokolwiek, żeby nie były takie zawieszone w powietrzu. Ok, tak co jakiś czas zerkam sobie, pokazując Wam ten wpis, na moje tło, mój wpis i no tak, to co mnie gryzie, to ten bardzo, bardzo biały kontur, który poprawiam teraz dodatkowo czarnym cienkopisem. Trochę lepiej, aczkolwiek nie jest idealnie. No ale cóż, nigdy nie będzie idealnie. Postanowiłam dodać jeszcze trochę białych kropeczek. Hmm. Dlaczego? Dlatego, że tak jak mówiłam na początku, nie dodaję białego, bo jest białe w tle, ale nie wiem, jak to będzie wyglądać później. W chwili obecnej mój wpis się zrobił taki ciemny, bo kot jest czarny, dużo ciemniejszych kolorów jest, więc to jest takie no, bardzo ciemne. A biały rozjaśni nieco, nieco tą stronkę. Dlatego dodaję tu i ówdzie jakieś tam chlapki, ciapki.
No i w zasadzie to jest wszystko. Tak, obrys, żeby się mój napis odznaczał. Mam nadzieję, że Wam się podoba. Zapraszam w przyszłym tygodniu. Dajcie znać innym, żeby więcej osób brało udział w naszej zabawie, a ja się już żegnam z Wami. Pa!